Panie radny, odwołacie dzisiaj starostę Krasa?
Nie, nie, dzisiaj nie odwołamy, dzisiaj tylko złożymy wniosek, dlatego że ustawa o samorządzie powiatowym wyraźnie mówi, że wniosek musi być złożony na sesji, natomiast głosowanie może się odbyć na najbliższej sesji, ale nie wcześniej niż za miesiąc. I tego terminu ustawowego musimy oczywiście dotrzymać, czyli głosowanie tego wniosku nastąpi dopiero pod koniec stycznia.
Będzie pan nowym starostą?
To pytanie zadają mi wszyscy. Ja myślę, że jeżeli będę wytypowany, wytypowany jako kandydat, na pewno przyjmę tą, tą, tą bardzo zresztą no, wymagającą i odpowiedzialną funkcję. Natomiast wszystko zależy oczywiście od y, koalicji, szerokiej koalicji, no i przede wszystkim od decyzji klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości.
No właśnie, jak szeroka będzie ta koalicja przyszła?
No w tej chwili, jeżeli Platforma Obywatelska oczywiście już po tych rozmowach, to w tej chwili mamy co najmniej dwudziestu trzech radnych, więc myślę, że dla dobra powiatu, dla spokojnego rządzenia dwadzieścia trzy głosy to gwarantują nam taką stabilną koalicję i dobrą pracę, przynajmniej spokojną, bez kłótni, prawda, bez takiej szarpani, szarpania się tu na forum Rady, żeby to wszystko przebiegało zgodnie z, no, z takimi pewnymi zasadami, prawda, żeby też, to ja tutaj bardzo o tym ubolewam, żeby tą dyskusję nie sprowadzać tak nisko, prawda, czasami ja twierdzę, że nawet do rynsztoka, prawda, żeśmy dyskutowali naprawdę na pewnym poziomie ludzi przecież wykształconych, żeby to było naprawdę wszystko tak, no, nie dali się zwariować tą polityką właśnie warszawską czasami.
Panie radny, ostatnio pojawiły się głosy, że e, ta koalicja z Platformą to nie jest w wypadku PiSu najlepsze rozwiązanie. E, czy sądzi pan, że to jest najlepsze dla powiatu?
Yy, bardzo się dziwię takim sądom, bo przecież, jak pani redaktor pamięta, przez sześć lat koalicja Platformy Obywatelskiej z PiS-em rządziła tym powiatem. W poprzedniej kadencji ja, będąc jeszcze radnym i członkiem zarządu zarazem powiatu tarnowskiego, przecież współpracowałem z panem Mirosławem Banachem i, i tą współpracę oceniam bardzo pozytywnie, więc tutaj nie ma, nic złego się nie dzieje, tylko do koalicji dochodzi jeszcze Platforma, Polskie Stronnictwo Ludowe. Natomiast Platforma Obywatelska już była w tej koalicji z PiS-em, także tutaj dziwią mnie właśnie wypowiedzi niektórych ludzi, czy, na, czy nawet e, radnych powiatowych, którzy w tej koalicji przecież byli i dziwnie tutaj jakby jakąś dziwną schizofrenię mieli, prawda, że którzy twierdzą, że, że po prostu to jest koalicja jakaś taka, taka straszna, wręcz tak, tak twierdzą. Mi się wydaje, że ta koalicja jest bardzo dobra i nic nie gwarantuje lepszej współpracy jak taka szeroka koalicja trzech największych ugrupowań. I niech pani też jeszcze zauważy na jedną sprawę, że fakt, że za dwa lata po nowych wyborach na pewno któraś z tych partii będzie rządziła, więc nie będzie możliwości zrzucenia na poprzedników, że coś czegoś nie dopełniono, prawda, czy coś, czegoś nie zrobiono. Wszystko jest oczywiście tutaj w gestii tych trzech partii i każda partia, myślę, że jak będą z koalicji takiej szerokiej, będzie się starała, żeby jak najlepiej ten czas tych dwóch lat wykorzystać.
Panie radny, skoro te rządy koalicji na przestrzeni tych ostatnich lat ocenia pan dość pozytywnie, to w czym tak naprawdę przeszkadza wam starosta Kras, który przecież firmuje jakby te rządy w powiecie?
No ale pani redaktor, pani dobrze wie, że przez ostatni okres czasu sporo działo się w Radzie Powiatu Tarnowskiego. Pierwsza sprawa to jest sprzedaż Szpitala Tucholskiego, gdzie byliśmy przeciwni jako Prawo i Sprawiedliwość, większość radnych Prawa i Sprawiedliwości, głosowaliśmy przeciw. Tu był, nastąpił rozłam w klubie Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli chodzi o prywatyzację szpitala.
Pan starosta Kras został wykluczony z, z, z Prawa i Sprawiedliwości, więc sytuacja uległa diametralnej zmianie. W tej chwili pan starosta Kras jest, jest jakby już bezpartyjny, więc nie, nie wiąże nas z, nich, z nim żadna, nazwijmy to, układ polityczny i też chcemy pewnych takich zasad, kanonów tutaj dobrej współpracy przestrzegać, jeżeli chodzi o, o również o ugrupowanie polityczne, bo nie czarujmy się, do, tu weszliśmy tutaj do, do tego powiatu jako z list pewnych ugrupowań partyjnych, czy myśmy z Prawa i Sprawiedliwości, więc musimy dalej tą linię naszą tutaj podtrzymywać.
I możemy powiedzieć, że to taka czysto polityczna rozgrywka.
Nie, to jest czysto, bym powiedział, pragmatyczna, pani redaktor, rozgrywka, dlatego że jeżeli w tej chwili koalicja rządząca na dzień dzisiejszy nie dysponuje większością, a ma tylko trzynastu radnych, my jako opozycja mamy szesnastu, więc no proszę mi powiedzieć, czy to dla dobro powiatu na pewno nie służy dobro powiatu i, i każde głosowanie może być na przykład różne i, i powiat nie, zarząd powiatu nie mając większości, no nie może być pewny właściwie niczego, czy przegłosują daną uchwałę, czy też nie.
E, Ten wniosek złożony dzisiaj, możemy powiedzieć, przy takim poparciu oznacza, że e, starosta Kras porządzi jeszcze miesiąc, mówiąc kolokwialnie.
Tak, według tego, co, co mi wiadomo, to właśnie jeszcze, jeżeli oczywiście wszystko pójdzie dobrze, to oczywiście jeszcze miesiąc, bo pod koniec stycznia głosowanie nad odwołaniem pana starosty będzie. No oczywiście to jest równoznaczne z odwołaniem całego zarządu.